Historia naszej planety obejmuje ponad cztery i pół miliarda lat. W tym czasie pojawiły się i zniknęły niezliczone gatunki zwierząt. Jednak dzięki wnikliwym badaniom i ważnym odkryciom naukowcy znaleźli dowody na to, że niektóre z tych starożytnych zwierząt wciąż istnieją. Od głębin oceanów po odosobnione lasy pokażemy wam kilka zwierząt, które uważano za wymarłe, ale żyją do dziś. Numer jeden. Mamut włochaty. Mamut włochaty to słynny symbol epoki lodowcowej. Przez długi czas wierzyliśmy, że wymarły między cztery tysiące a dziesięć tysięcy lat temu, a jedynym dowodem na ich istnienie były kości i kły. Przekonanie to opierało się na wielu szkieletach odkrytych na zamarzniętych terenach Syberii, Ameryki Północnej i Europy. Skamieniałości wskazywały, że mamuty wymarły z powodu zmieniającego się klimatu i polowań prowadzonych przez wczesnych ludzi. Jednakże nowe odkrycia naukowe ujawniły więcej informacji na temat tych wielkich zwierząt. To zapoczątkowało dyskusję na temat możliwości przywrócenia ich do życia. W dwa tysiące trzynastym roku naukowcy na Syberii odkryli bardzo dobrze zachowanego mamuta włochatego, który wciąż miał mięśnie, a nawet płynną krew. Było to bardzo ważne odkrycie, ponieważ dało naukowcom rzadką okazję do szczegółowego zbadania materiału genetycznego i ciała mamuta. Badania te wykazały, że mamuty włochate były przystosowane do zimnego klimatu. Miały długą, gęstą sierść, grubą warstwę tłuszczu i duże zakrzywione kły, które służyły im do znajdowania pożywienia pod śniegiem. Co ciekawe, ostatnio niektórzy ludzie zgłaszali, że je widzieli. W dwa tysiące dwunastym roku mieszkańcy Syberii twierdzili, że widzieli zwierzę wyglądające jak mamut włochaty. Nie mogli się do niego zbliżyć, ponieważ obawiali się o swoje bezpieczeństwo i nie chcieli spłoszyć zwierzęcia. Niektórzy sądzą, że mógł to być dziki słoń, ale wielu naukowców twierdzi, że opis nie przypomina żadnego znanego słonia. Cechy fizyczne mamutów włochatych znacznie różnią się od współczesnych słoni i są łatwe do zidentyfikowania. Miały na grzbiecie duży garb tłuszczu, który magazynował energię na trudne zimy. Ich uszy były mniejsze niż u współczesnego słonia, co pomagało im utrzymać ciepło w zimnym klimacie. Ponadto ich zęby były specjalnie ukształtowane do rozdrabniania twardych, zamarzniętych roślin. Naukowcy mogą dostrzec te cechy budowy ciała u wielu zachowanych i skamieniałych mamutów, które dokładnie zbadali. Mamut włochaty jest nadal uważany za gatunek wymarły, ale myśl o ponownym zobaczeniu go żywym jest ekscytująca. Naukowcy badają sposoby na odnalezienie tych starożytnych zwierząt, stworzenie ich kopii lub wyhodowanie nowego typu słonia z cechami mamuta.
Numer dwa. Dzięcioł wielkodzioby. Dzięcioł wielkodzioby jest jednym z największych dzięciołów na świecie, mierzącym około pięćdziesiąt centymetrów długości i mającym rozpiętość skrzydeł wynoszącą prawie siedemdziesiąt sześć centymetrów. Ludzie często nazywają go ptakiem Pana Boga ze względu na jego niesamowity wygląd i rzadkość występowania. Przez wiele lat większość ludzi uważała go za gatunek wymarły. Jego piękne pióra są lśniąco czarne z dużymi białymi plamami na szyi i białym pasem wzdłuż grzbietu. Samce mają jaskrawo czerwony czub, podczas gdy samice mają gładki czarny czub. Jego mocny dziób ma blady kościany kolor, od którego ptak wziął swoją nazwę. Używa tego dzioba do zdzierania kory drzew w poszukiwaniu owadów jako pożywienia. Ten imponujący ptak pierwotnie zamieszkiwał rozległe lasy południowo-wschodnich Stanów Zjednoczonych i Kuby, a ostatni raz był powszechnie widziany w połowie lat tysiąc dziewięćsetnych. Utrata leśnego siedliska i polowania były głównymi przyczynami jego zniknięcia. Następnie w dwa tysiące czwartym roku ekscytujące wydarzenie przyciągnęło uwagę całego świata. Zespół ekspertów od ptaków zgłosił, że widział dzięcioła w Arkansas. Ich zgłoszenie zostało poparte krótkim, niewyraźnym nagraniem wideo oraz nagraniami dźwiękowymi unikalnych nawoływań ptaka. To odkrycie wzbudziło nową nadzieję i ogromne zainteresowanie wśród naukowców i obserwatorów ptaków, prowadząc do poszukiwań na dużą skalę i wysiłków na rzecz ochrony tego gatunku. Od tego czasu wiele osób zgłaszało, że widziało tego ptaka, ale nie ma na to solidnych dowodów naukowych. Pomimo wielu wypraw poszukiwawczych z wykorzystaniem nowoczesnej technologii, wciąż nie ma jednoznacznych dowodów na istnienie zdrowej populacji tych ptaków. Nawet pod presją oficjalnego uznania ptaka za wymarłego wielu naukowców i obserwatorów ptaków jest przekonanych, że on wciąż żyje. Komentarze ekspertów, na pana hobbystów i lokalnych mieszkańców są wciąż udostępniane, wzmacniając nadzieję, że ten wspaniały ptak nadal żyje. Numer trzy. Takahe. Takahe to duży, nielotny ptak z Nowej Zelandii, który przez wiele lat był uważany za wymarłego. Ma kolorowe pióra i dużą tuszę. Ostatnie potwierdzone zaobserwowanie miało miejsce pod koniec dziewiętnastego wieku, więc naukowcy uznali, że ptak zniknął z powodu zniszczenia jego siedliska i pojawienia się nowych drapieżników. Następnie, w wyniku zaskakującego odkrycia w tysiąc dziewięćset czterdziestym ósmym roku, ptak został ponownie odnaleziony. Doktor Jeffrey Orbell zlokalizował go w odległych górach Murchisona na wyspie południowej Nowej Zelandii. Ponieważ został odnaleziony po uznaniu go za wymarłego, Takahe jest czasami nazywany ptakiem który powrócił z zagrobu. Doktor Orbel, ekspert od ptaków, zawsze wierzył, że takahe mógł przetrwać na odizolowanych obszarach. Jego wytrwałe poszukiwania zakończyły się sukcesem, gdy jego zespół znalazł niewielką grupę takahe podczas wyprawy w góry. To odkrycie pokazało, że natura potrafi być bardzo wytrzymała. Takahe ma unikalne cechy fizyczne, które interesują wiele osób. Jest to duży ptak, wysoki na około sześćdziesiąt trzy centymetry i może ważyć do trzech i sześciu dziesiątych kilograma. Jego pióra to piękna mieszanka głębokiego błękitu i zieleni, a do tego ma mocny czerwony dziób i silne nogi. Duże stopy ptaka są dobrze przystosowane do życia na ziemi. Jego małe skrzydła nie służą do latania, ale pomagają w utrzymaniu równowagi i są używane podczas godów. Skamieniałości pokazują, że takahe żył w Nowej Zelandii przez miliony lat, przystosowując się do swojego specyficznego środowiska. Jego silne nogi i duże stopy świadczą o tym, że spędzał życie chodząc po trudnym terenie w poszukiwaniu pożywienia. Takahe żywi się głównie określonymi gatunkami traw, używając swojego potężnego dzioba do oddzielania najlepszych części rośliny do zjedzenia. W dwa tysiące dwudziestym trzecim roku pracownicy ochrony przyrody poinformowali o stałym wzroście liczebności takahe. Coraz więcej ptaków jest obecnie wypuszczanych na bezpieczne, wolne od drapieżników obszary w całej Nowej Zelandii. Te ważne działania pomagają zapewnić przetrwanie takahe i pokazują wielki sukces prac konserwatorskich. Numer cztery. Słonie jawajskie. Uważano, że słoń jawajski całkowicie zniknął pod koniec osiemnastego wieku. Było to spowodowane utratą siedlisk i ekspansją człowieka na wyspie Jawa w Indonezji. Jednak niedawne odkrycie zmieniło nasze rozumienie tych dużych zwierząt. Analiza D N A wykazała, że słonie na wyspie Borneo są genetycznie odmienne od innych słoni azjatyckich. W rzeczywistości są one bardzo podobne do historycznych słoni jawajskich. Sugeruje to, że słoń jawajski nie wymarł, lecz został przetransportowany na Borneo wiele wieków temu. Słonie z Borneo, podobnie jak słonie jawajskie, mają kilka unikalnych cech. Są na ogół mniejsze od swoich krewnych z kontynentalnej Azji, mają krótsze, prostsze kły i bardziej zwartą budowę ciała. Samce zazwyczaj dorastają do mniej niż dwa i pół metra wysokości, podczas gdy słonie z kontynentalnej Azji mogą osiągać trzy metry. Cechy te pomagają im łatwo poruszać się w gęstym środowisku leśnym. Powiązanie genetyczne dostarczyło ważnych informacji o ich przetrwaniu. To wspaniała wiadomość, że słoń jawajski wciąż istnieje w tej formie. Niestety raporty wskazują, że słoń z Borneo również jest zagrożony wyginięciem. Władze ciężko pracują, aby chronić tę populację i zapobiec jej zniknięciu. Dzięki tym wysiłkom mamy nadzieję zapewnić przyszłość, w której te unikalne słonie będą mogły nadal żyć na naszej planecie.
Numer pięć. Płaszczak. Płaszczak to fascynujące stworzenie i doskonały przykład żywej skamieliny. Przez długi czas naukowcy uważali tego starożytnie wyglądającego rekina za wymarłego. Sądzili, że zniknął miliony lat temu. Następnie odkrycie płaszczaka u wybrzeży Japonii w dwa tysiące czwartym roku zaskoczyło świat nauki. Jego ciało wyraźnie świadczy o jego starożytnym pochodzeniu. Płaszczak ma długie, węgorzowate ciało, dorastające do dwóch metrów długości. Swoją nazwę zawdzięcza sześciu parom skrzeli na gardle, które mają pofałdowany, przypominający kryzę wygląd. Te skrzela, liczne ostre zęby i nietypowe położenie płetw są bardzo podobne do cech jego starożytnych, skamieniałych przodków. Unikalne ciało rekina dostarcza ważnych informacji o jego historii. Jego proste cechy, takie jak położenie skrzeli i kształt szczęki, przypominają wczesne rekiny sprzed ponad osiemdziesięciu milionów lat. Oczy płaszczaka mogą wytwarzać własne światło, świecąc zielonkawo-niebieskim kolorem w ciemności. Ta zdolność do wytwarzania światła pomaga mu orientować się w terenie i polować na pożywienie w bardzo głębokim oceanie. Bardzo niewiele płaszczaków zostało zaobserwowanych lub schwytanych, ponieważ rzadko spotyka się je w naturalnym środowisku. Z tego powodu wciąż niewiele wiemy o ich trybie życia. Naukowcy kontynuują badania nad tym rekinem, używając pojazdów głębinowych i podwodnych kamer. Mają nadzieję dowiedzieć się więcej o jego zachowaniu, diecie i sposobie rozmnażania, odkrywając tajemnice tego starożytnego zwierzęcia. Numer sześć. Latimeria. Latimeria to niezwykłe odkrycie w dziedzinie badań nad życiem morskim. Przez długi czas naukowcy sądzili, że ta starożytna ryba wymarła około sześćdziesiąt sześć milionów lat temu. Znali ją tylko ze skamieniałości, które miały czterysta milionów lat. Wszystko zmieniło się w tysiąc dziewięćset trzydziestym ósmym roku, kiedy u wybrzeży Afryki Południowej złowiono żywą latimerię. To odkrycie ogromnie zaskoczyło środowisko naukowe. Odkrycia dokonała pracownica muzeum Marjorie Courtney Latimer, która zauważyła dziwną rybę w zbiorach rybaka. Przesłała rybę ekspertowi J L B Smithowi, który potwierdził, że jest to latimeria, gatunek, który wszyscy uważali za zaginiony na zawsze. Latimerię łatwo zidentyfikować dzięki jej specjalnym cechom budowy, które wyglądają bardzo podobnie do skamieniałości jej starożytnych krewnych. Ma grube, mięsiste płetwy, które wyglądają jak małe nogi, co łączy tę rybę z pierwszymi zwierzętami, które przeniosły się z morza na ląd. Ryba ma również ogon z trzema częściami i specjalny organ w nosie. Organ ten pomaga jej wyczuwać otoczenie, aby znaleźć pożywienie w głębokiej, ciemnej wodzie. Ryba ta może dorastać do dwóch metrów długości i ważyć do dziewięćdziesięciu kilogramów. Jej łuski są grube i twarde, dokładnie takie, jak łuski znalezione na starożytnych skamieniałościach. Kluczowym znakiem jej starożytnej historii jest pusta struna grzbietowa, elastyczna rurka, która podtrzymuje jej ciało zamiast litego kręgosłupa.
Latimeria żyje głęboko w oceanie, na głębokości od stu pięćdziesięciu do siedmiuset metrów. To głębokowodne siedlisko wyjaśnia, dlaczego ludzie nie odkryli jej przez tak długi czas. Numer siedem. Jaszczurka olbrzymia z La Palmy. Jaszczurka olbrzymia z La Palmy, znana również jako Gallotia awaritae, uważana była za wymarłą, ale została ponownie odnaleziona na wyspie La Palma. Przez wiele lat ten duży gad znany był tylko ze starych szczątków kopalnych. Jego populacja zaczęła się zmniejszać około dwa tysiące lat temu, kiedy na wyspie po raz pierwszy osiedlili się ludzie. Gatunek ten był uważany za wymarły przez ostatnie pięćset lat, ale niedawne obserwacje w północnej części La Palmy dowiodły, że to nieprawda. Mała grupa tych jaszczurek została odkryta w odległej, skalistej części wyspy. Jaszczurki te miały szczególne cechy, które pasowały do starych szczątków kopalnych, w tym duży rozmiar i charakterystyczne wzory łusek. Dorosła jaszczurka olbrzymia z La Palmy może osiągnąć długość czterdziestu sześciu centymetrów, co czyni ją znacznie większą od większości innych jaszczurek na Wyspach Kanaryjskich. Ich mocne ciała, silne nogi i unikalne ubarwienie pomogły naukowcom z całą pewnością potwierdzić ich tożsamość. Populacja jaszczurki zmniejszyła się z kilku powodów. Należą do nich polowania ze strony kotów, które sprowadzono na wyspę, bycie pożywieniem dla ludzi oraz utrata ich naturalnych siedlisk na rzecz rolnictwa. Aby chronić ten wyjątkowy gatunek, badacze stwierdzają, że konieczne jest natychmiastowe przeprowadzenie dokładnych poszukiwań w tym rejonie. Ponowne odkrycie Gallotia awaritae jest bardzo ważne. Daje nam rzadką szansę na zbadanie zwierzęcia, które uważano za zaginione. Pomaga nam również zrozumieć różnorodność życia na Wyspach Kanaryjskich. To odkrycie pokazuje, jak ważne jest chronienie obszarów naturalnych, ponieważ niektóre zwierzęta, które uważamy za wymarłe, mogą nadal istnieć w odległych miejscach. Numer osiem. Skalszczur laotański. W tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym szóstym roku badacze w lasach Laosu odkryli niezwykłe zwierzę, które wyglądało jak skrzyżowanie szczura z wiewiórką. Stworzenie to to skalszczur laotański, znany również jako Hanio. Początkowo naukowcy sądzili, że jest to zupełnie nowy gatunek. Wkrótce dowiedzieli się, że należy on do rodziny gryzoni, którą uważano za wymarłą od jedenastu milionów lat, co czyni go żywą skamieliną. W dwa tysiące piątym roku naukowcy umieścili to zwierzę w jego własnej unikalnej rodzinie, Laonastidae, ponieważ tak bardzo różniło się od innych żyjących gryzoni. Skalszczur ma kilka szczególnych cech. Jego mocne ciało pokryte jest szorstkim, brązowym do szarego futrem, które zapewnia dobry kamuflaż w jego skalistym domu. Jedną z jego najbardziej zauważalnych cech są unikalnie ukształtowane zęby, idealne do przeżuwania twardych roślin. Zwierzę ma również długi, puszysty ogon, który pomaga mu utrzymać równowagę podczas poruszania się po skalistych powierzchniach. Jego duże, zaokrąglone uszy zapewniają mu doskonały słuch, pomagając wykrywać potencjalne drapieżniki lub pożywienie.
Późniejsze badania genetyczne potwierdziły, że skalszczur laotański reprezentuje bardzo starą gałąź drzewa rodowego gryzoni, co wyjaśnia jego charakterystyczny wygląd. Numer dziewięć. Czarny lampart. Przez wiele lat czarny lampart był uważany za gatunek wymarły. Jednak znaczące odkrycie dokonane w dwa tysiące dziewiętnastym roku przez fotografa Willa Burrarda Lucasa odnowiło zainteresowanie tym rzadkim zwierzęciem. Czarny lampart, znany również jako czarna pantera, często był stworzeniem z mitów. To postrzeganie zmieniło się, gdy Lucas sfotografował ciemno umaszczonego lamparta poruszającego się w kenijskiej nocy. Ta obserwacja dostarczyła ostatecznego dowodu na to, że czarny lampart wciąż istnieje. Jego unikalny wygląd odróżnia go od innych lampartów w cętki. Uwarunkowanie genetyczne zwane melanizmem powoduje jego ciemne umaszczenie. Ciemne futro pomaga mu doskonale ukrywać się w gęstych lasach i zacienionych miejscach, w których żyje. Nawet przy ciemnym futrze, typowe dla lamparta cętki są nadal widoczne, jeśli przyjrzeć się uważnie. Te cętki świadczą o jego pokrewieństwie z innymi lampartami. Naukowcy uważają, że czarny lampart istnieje od tysięcy lat. Wiemy to, ponieważ starożytne malowidła naskalne i przedmioty z różnych kultur przedstawiają wizerunki tego zwierzęcia. Ostatnio odnotowano więcej obserwacji czarnych lampartów, co podekscytowało naukowców i miłośników przyrody. Lepsza technologia kamer i działania na rzecz ochrony przyrody zaowocowały częstszym widywaniem tych zwierząt. Naukowcy chcą teraz badać ich zachowanie, geny i rolę w środowisku, aby lepiej zrozumieć te wspaniałe koty. Numer dziesięć. Wiewiórolotka wełnista. Wiewiórolotka wełnista to tajemnicze zwierzę, które uważano za już nieistniejące. Została niespodziewanie ponownie odkryta w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym czwartym roku przez amerykańskiego naukowca w odległej dolinie w północnym Pakistanie. Badacze szybko udali się w ten trudno dostępny górski rejon, aby jej poszukać. Byli zaskoczeni, odkrywając tam małą grupę tych wiewiórek. Ta wiewiórka ma kilka szczególnych cech, które odróżniają ją od innych gatunków wiewiórek. Jej gęste, wełniste futro utrzymuje ciepło w chłodnym górskim powietrzu. Duży, puszysty ogon pomaga jej sterować podczas szybowania. Zwierzę ma również wyraźne znaki na twarzy, w tym ciemną maskę wokół oczu i biały pyszczek. Jedną z jej najbardziej niesamowitych zdolności jest płynne szybowanie między wysokimi gałęziami. Robi to za pomocą cienkiej błony skórnej, która łączy jej nadgarstki z kostkami. Pozwala to wiewiórce pokonywać duże odległości w powietrzu, z łatwością przemieszczając się z drzewa na drzewo. Ponowne odkrycie tej wiewiórki wywołało wielkie poruszenie wśród naukowców. Poprzez badanie i ochronę zwierząt takich jak wiewiórolotka wełnista, możemy pomóc zapewnić, że te wyjątkowe stworzenia będą nadal żyć na naszej planecie dla przyszłych pokoleń.
Numer jedenaście. Śpiewający pies z Nowej Gwinei. Śpiewający pies z Nowej Gwinei zawdzięcza swoją nazwę bardzo nietypowym dźwiękom, które wydaje. Rasa ta słynie z unikalnego wycia, które brzmi jak połączenie wilka z wielorybem. Przez wiele lat uważano, że ten pies już nie istnieje w swoim naturalnym środowisku. Zwierzę to pochodzi z wysokich gór Nowej Gwinei i sądzono, że zniknęło. Było to spowodowane kurczeniem się jego siedliska i krzyżowaniem z lokalnymi psami wiejskimi. Przez długi czas jedyne znane okazy tych psów żyły z ludźmi, co sprawiło, że eksperci wątpili, czy jakiekolwiek jeszcze żyją na wolności. Wszystko zmieniło się w dwa tysiące szesnastym roku, kiedy zespół badaczy znalazł w górach małą grupę tych dzikich psów. Testy D N A potwierdziły to niesamowite odkrycie, wykazując zgodność genetyczną dzikich psów z tymi trzymanymi przez ludzi. Śpiewający pies z Nowej Gwinei ma charakterystyczny wygląd. Jest to małe zwierzę ze stojącymi uszami i specjalną gęstą sierścią, która utrzymuje ciepło w zimnym klimacie. Jednak jego najbardziej wyjątkową cechą jest muzykalne wycie, dźwięk, który różni się od odgłosów jakiegokolwiek innego psa. Dziś jest uważany za najrzadszego psa na świecie. Kilka czystej krwi zwierząt, które niedawno odnaleziono, jest obecnie chronionych w celach hodowlanych i do badań naukowych. Naukowcy planują poszukiwania kolejnych psów czystej krwi w naturalnym środowisku. Będą również starannie hodować chronione psy, aby zwiększyć ich liczbę. Prace te są ważne dla zdobycia większej wiedzy o tym niegdyś zaginionym zwierzęciu. Badania mogą również pomóc nam lepiej zrozumieć, jak pierwotnie udomowiono wszystkie psy. Numer dwanaście. Almik kubański. Almik kubański jest jednym z najstarszych i najbardziej niezwykłych ssaków na Ziemi. Zwierzęta te są ostatnimi ocalałymi z dawnej grupy owadożerców, która żyła z dinozaurami siedemdziesiąt sześć milionów lat temu. Badanie tych aktywnych nocą stworzeń pomaga nam zrozumieć, jak rozwijały się wczesne ssaki. Mają one szczególne cechy fizyczne, które odróżniają je od innych ssaków. Posiadają długi, elastyczny nos i ciało przypominające ryjówkę, a poruszają się niezgrabnym, szurającym chodem. Ich jadowita ślina jest unikalna wśród ssaków i jest dostarczana przez dolne przednie zęby. To jadowite ukąszenie pozwala im obezwładniać różnorodne ofiary, takie jak żaby, małe gady, a nawet niektóre gryzonie, oprócz owadów, którymi się żywią. Stworzenia te są aktywne nocą, a dnie spędzają ukryte w szczelinach skalnych, pustych pniach drzew lub wykopanych przez siebie tunelach. Ich płochliwe zachowanie i odizolowane siedlisko sprawiły, że ludzie uwierzyli, iż wymarły. Ostatnie potwierdzone obserwacje miały miejsce w dziewiętnastym wieku. Ich populacja zmniejszyła się z powodu wylesiania, wycinki drzew, górnictwa i polowań ze strony nowych zwierząt, takich jak koty i psy. Do lat siedemdziesiątych dwudziestego wieku uważano, że almik całkowicie zniknął.
Jednak niesamowite odkrycie w dwa tysiące trzecim roku udowodniło, że ten wyjątkowy gatunek przetrwał w odległych południowo-wschodnich rejonach Kuby. Pomimo tego ponownego odkrycia, almiki kubańskie pozostają w niebezpieczeństwie. Liczebność ich populacji jest nieznana, więc nie wiemy, czy rośnie, czy maleje. Chociaż ich jad może sprawić, że ludzie będą się ich obawiać lub na nie polować, musimy zrozumieć ich wartość dla środowiska. Potrzebna jest staranna ochrona, aby zapewnić, że almik kubański nie wymrze ponownie. Numer trzynaście. Żółw olbrzymi z wyspy Fernandina. Żółw olbrzymi z wyspy Fernandina, zwierzę z wysp Galapagos, był uważany za wymarłego przez ponad sto lat. Został po raz pierwszy znaleziony w tysiąc dziewięćset szóstym roku. Naukowcy wierzyli, że żółw zniknął, ponieważ wulkany i inne zwierzęta zniszczyły jego dom i źródła pożywienia. Przez wiele dziesięcioleci nie znaleziono żadnych dowodów na istnienie żółwia, więc eksperci uznali, że gatunek wyginął. Jednak w dwa tysiące dziewiętnastym roku dokonano zaskakującego odkrycia. Na wyspie znaleziono żywego żółwia z Fernandiny. Naukowcy z Uniwersytetu Yale przeanalizowali jego krew. Wyniki potwierdziły, że była to prawdziwa przedstawicielka żółwia olbrzymiego z Fernandiny. Jej informacja genetyczna była bardzo zbliżona do żółwia odkrytego w tysiąc dziewięćset szóstym roku. Tę samicę żółwia, nazwaną Fernanda, zidentyfikowano również na podstawie jej cech fizycznych. Ma duży pancerz, który jest uniesiony po środku, co jest znaną cechą jej gatunku. Jej silne nogi i gruba łuskowata skóra również potwierdziły jej tożsamość. To ważne odkrycie zapoczątkowało szeroko zakrojone poszukiwania w celu znalezienia partnera dla Fernandy. Celem jest pomoc w przetrwaniu tego bardzo rzadkiego gatunku. To wszystko na dziś. Dziękujemy za oglądanie.